No cześć mordy, wiecie co? W dzisiejszym odcinku Złotej Czwóreczki wam opowiem o Osm- Osmanie Bukarim, który przeszedł z Crveny Zvezdy do, do Austin F C i to jest Liga M L S. No pierwszy raz słyszę o zespole, właśnie o tym zespole Austin F C. A Crvena Zvezda, wiadomo, znana drużyna, Bukari grał tam ileś tam sezonów, nie sprawdzałem. No i cena tego transferu wynosi aż siedem euro, milionów euro, przepraszam, nie siedem euro, tylko aż siedem milionów euro. No jak wy u-, uważacie, czy to jest duża cena, mała cena? Tak moim zdaniem osobistym to jest cena jak na takiego zawodnika bardzo mała, bardzo, bardzo. Bo zdarzają się większe transfery i mniej znanych zawodników, nawet w og-, w ogóle nieznanych zawodników. Choć, choć osobiście ten Osman Bukari dla mnie nie jest znaną, znaną postacią piłkarską. I a propos, mówimy transferów. Jak wy myślicie, czy Osman Bukari jeszcze zawojuje Europę, czy nie? Bo ja uważam, że Bukari już, już nie powalczy w Europie. No chyba że w M L S na poziomie końca tabeli albo ewentualnie Azja, Australia. Euro, w Europie już go chyba nie zobaczymy. A jak wam się podobał odcinek, naciśnijcie łapę w górę. Bęk.